Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, jaki on, ona jest? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Dwójka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Trójka kielichów. Emocje. Wynik, odpowiedź, rada. Cesarzowa. Dołożę kartę. Cesarz odwrócony. Dołożę kartę. Królowa kielichów. Na spodzie talii jest karta dwójka buław i to może być tło czytania. To jest planowanie, brak decyzji, brak wiedzy, zastój. Na stole mam ładne karty, ale gdyby nie ta dwójka buław i ten cesarz odwrócony. Part- sedno, dwójka kielichów. Partnerstwo, związek. Szukamy partnera do związku. Albo już stanął na naszej drodze partner do związku. Chcemy kochać, tworzyć jedność, tworzyć związek partnerski. Praca ma pozytywny aspekt. Para ma wspólny cel, ale gdzieś po drodze są napięcia. Partnerzy zaczynają się nawzajem testować. Próbują narzucić swoją wolę. Zakochanych interesuje nie tylko intymność, ale mają wspólne zainteresowania, hobby. Nawet po głośnej kłótni para potrafi się zjednać. Mają zgodność emocjonalną. Para, czy jedna ze strony czuje, że strona przeciwna jest naszą bratnią duszą. Tutaj jest związek karmiczny. Para pamięta się z poprzedniego życia. To też jest pomoc od współpracowników. To też jest praca z partnerem. Zauroczenie. Często dwójka kielichów jest przedstawiana jako karta miłości, a, a jest wyparte słowo zauroczenie.
Co wychodzi naprzeciw? Trójka kielichów. Żarty, miła zabawa, miłe kontakty. To też jest nadużywanie przyjemności, nieudane małżeństwo, nieudany związek. Mamy łatwy stosunek do partnera. Również jedna strona poszukuje partnera do krótkotrwałych spotkań. Nie myśli o perspektywie związku. Jedna ze strony albo para nie jest gotowa na związek. Człowiek czuje się komfortowo, pokazując tylko swoje dobre strony. Być może nie jest jeszcze wystarczająco dojrzałą osobą. Tracimy przyjaciela, tracimy przyjaciółkę w wyniku nieprzemyślanego postępowania, nieetycznego postępowania. Również jest trudność, aby przyznać się do błędów, do błędu. Pokazana jest zazdrość o partnera. Jeżeli jesteś o niego zazdrosna, to znaczy, że nie znasz swojej wartości. Wynik, odpowiedź, rada, cesarzowa, odwrócony cesarz i królowa kielichów. Przesłuchaj ten film do końca. Pod filmem zostaw, zostaw komentarz lub naciśnij palec w górę albo w dół. Tylko słabi mężczyźni, a raczej chłopcy, zdradzają. Dorosły i dojrzały mężczyzna nie zdradza. To jest mężczyzna świadomy i męski. Wybiera sobie partnerkę królową, o którą chce zabiegać. Ona jest dla niego nagrodą, a nie trofeum. Cesarzowa to jest nagroda. To jest najsilniejsza arkana kobieca w tarocie. Dojrzały wie, że o taką kobietę trzeba zabiegać. Trzeba o nią dbać. Trzeba pokazywać, jak bardzo jest wartościowa. Mimo że ona tego nie potrzebuje, bo ona zna swoją wartość. Dojrzały jest dumny, że ma taką kobietę. On jej, on jej się nie boi. Cieszy się, że poświęciła jemu swój czas, swoją uwagę. Jest nim zainteresowana. Bo cesarzowa posiada wewnętrzne bogactwo i również zewnętrzne bogactwo.
Dojrzały mężczyzna zrobi wszystko, aby cesarzowa czuła się dobrze. Chce, aby przy nim czuła się wyjątkowo, co czuje, gdy jest sama. Cesarzowa dobrze się czuje sama sobą. Jest dumny, że go wybrała, bo wie, że taka kobieta nie wybierze byle kogo. Mężczyzna czuje, że wygrał życie, ponieważ taka kobieta, cesarzowa, jest fantastyczną żoną, partnerką, kochanką i dobrą, dobrą matką dla potomstwa. To jest kobieta biznesu, sukcesu. Dojrzały mężczyzna wie, że ona ma już wszystko. Ona nie potrzebuje dopełnienia, czyjejś atencji, walidacji, bo ona sama tworzy całość, bo ona jest pełna sama w sobie, jest całym jabłkiem. Dojrzały nie musi się przy niej dowartościowywać. Natomiast niedojrzały szuka pomocnicy, drugiej mamusi na zastępstwo. Odwrócony cesarz pokazuje silnego chłopca. Chłopiec wybiera sobie tylko silne kobiety na partnerkę czy na kochankę, bo jest skrzywdzony przez narcystyczną matkę, która tylko pokazuje swoją czułość. Często taki mężczyzna chce matce coś udowodnić. Również bardzo często do niej biega, a raczej do niej zapierdala tanecznym krokiem. Taki facet nie posiada w sobie równowagi. Jest sztucznym samcem alfa. Nie ma w sobie spokoju. Nie ma w sobie cierpliwości, bo dzieci nie mają cierpliwości. Nie potrafi podejmować decyzji. Ewentualnie może podjąć decyzję, ale tylko w pracy. Często grzebie w przeszłości albo zamartwia się, co będzie w przyszłości. Ma myśli samobójcze. Nie umie być tu i teraz. Jest kłótliwy.
Nie odwzajemnia uczucia, zdradza. Jest niestabilny emocjonalnie. Nie dotrzymuje słowa. Taki mężczyzna nie nadaje się do związku. Raczej nadaje się do leczenia niedojrzałości. Cesarzowa Królowa Kielichów jest jego ideałem, jest jego terapeutką czy jego psychologiem. To jest bardzo empatyczna i kochająca kobieta, która posiada dużą wrażliwość, ma bogatą osobowość. Ja zawsze mówię, że jeżeli miał czelność zdradzić żonę, to i ciebie zdradzi. Jeżeli lubisz być tą drugą, to z tobą jest coś nie tak, ale nie z nim. Żadna szanująca się kobieta nie wchodzi w romanse z żonatym mężczyzną. Nie łyka tych bzdur i jego głupich opowieści. Żadna szanująca się kobieta nie rozbijała związków. I, nie, i nieważne, kto zaczął. Żadna szanująca się kobieta nie łudzi się. Nie wpada w iluzję, że on dla niej zostawi żonę. Nie szanujesz się. Nie masz godności, bo się nie kochasz. I nie masz połączenia ze swoją empatią, intuicją. I proszę o tym pamiętać. Jeżeli chcesz podnieść swoją wartość, poznać swoją wartość, to zapraszam do kontaktu, który jest na końcu filmu. W następnych filmach powiem więcej o dopełnieniu i o dwóch połówkach jabłka. Dziękuję, to wszystko. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.